Goń, Herbert, wio!
Już biegnę, biegnę!
Pomocy, pomocy! Szybciej, Herbert!
Nie jestem koniem wyścigowym, ale się staram. Uwaga! Zaczynam galopować!
Pomocy! Pomóżcie mi! Wspaniale, Herbert! Jesteśmy blisko!
Spokojnie! Uratujemy ją!
W kierunku rzeki Ed?
Oczywiście, Ted.
Leci!
To zwalone drzewo!
O, trzymajcie się! O!
Widzisz ją, Wissper?
Pomocy! Przed nami! Zbliżamy się!
Już ją widzę!
Szybciej, Herbert! Szybciej!
O, przed nami kałuża błota!
Nogi w górę! O! O!
O!